All systems operational. Commencing launch sequence.
The virus in your blood is starting to activate. You need to find a cure. For all of us.
Engaging maneuvering thrusters. Good luck. The previous expedition was lost. We only know their last reported location.
Track them down and find a cure. Come back.
Communication lost. Resource compartment lost. Brake system failure. Control lost. Initiating emergency landing procedure.
Dobra, jesteśmy w tym momencie, gdzie demo skończyłem. Mamy radar. Tylko jest inaczej trochę, bo dotarłem do pierwszego punktu i bardzo szybko zdobyliśmy pewne rzeczy, także w demie się trochę męczyłem. Kilka godzin, można powiedzieć. Tutaj w miarę szybko.
A flying creature approaches the airship.
What flying creature?
A creature attached itself to the airship.
No nie gadaj. I co teraz? Widzicie, teraz się dopiero gra zaczyna. Dotrzyj do ostatniego znanego miejsca pobytu Noah, zaznaczonego na radarze. Może chodzi o te światła migające? Dobra. Tak naprawiam uszkodzenia. Na koniec demka było coś takiego, że jakiś głos do nas mówił. Dobra, jesteśmy. Przeszukajmy lokację.
Czekaj, tu jest coś na dole, zobaczmy. Dużo tych symboli to ten gościu musiał rysować. 4 na 5. No to szybko dosyć. Właśnie, w demku zrobiłem pewne rzeczy, ale nie mam ich teraz, no ale dobra.
Encrypted data ready for research.
Mamy jakieś dane. Ukończ badanie, no to świetnie. W końcu mogę metalową ścianę zrobić, dobra. Dobra, zrób tą ścianę. Come on, come on, come on. A wtedy była plastikowa ściana. Okej, możemy teraz zbudować, tak? Ale nie mamy miedzi. Zlokalizuj lądowisko z wrakiem sterowca w lokalizacji farmy wiatrowej. Czy to jest tuż obok? No to lecimy. No teraz to chyba wylądujemy tam. Tu jest miedź. I zbadaj. Jej, będziemy mogli miedź robić. Nie ma drzwi jeszcze, no dobra. Nie wynaleźli. Okej. No jest trochę inaczej niż w demie. Zobaczymy, jak to będzie. A, to jest to, dobra. I teraz będziemy mogli wzlecieć do góry, tak jak w demie.
Okej, gotowe. To się wszystko poukłada. Teraz możemy do góry polecieć. Dobra, możemy tu wylądować. Chodź. Dobra, jesteśmy. Zobaczmy, co tu się dzieje. Zamek zniszczony, ale co to jest? Zamknięta skrzynka. Łatka naprawcza. No proszę. Nieźle. Okej, mamy hel, o.
Encrypted data ready for research.
O, świetnie. Płytka.
Unknown landing pod entered the atmosphere.
O! Ktoś wchodzi w atmosferę. Co to? No to lecimy tam. Coś, czy ktoś tam wylądowało? Zobaczymy. Zobaczmy, co tam jest. Może coś fajnego. No nikogo nie ma. Karta pamięci. Dobra, docieramy do jakichś ogrodów.
Uncharted area. The preliminary analysis started.
Okej, mamy drabiny, to możemy wejść wyżej.
Analysis completed. Detected new objects requiring scanning.
No na pewno. Wow. 39? No tu sporo wody jest, dobra. Dziwne odgłosy słyszę, niedobrze. Olej roślinny, okej.
O, plecak? Okej, więcej przedmiotów, świetnie.
Risk of starvation.
Już mi nie przypominaj. Blokada. Nóż, no właśnie, ja potrzebuję noża. Okej, mamy nóż. A zobaczmy, czy to zadziała. A, proszę. Aparat destylacyjny, okej. A weźmy tego oleju. Destylacja oleju. Okej, to będzie przydatne. Mordę. I zbieram to, okej. No świetnie. Nowe owoce, dobra. Coś tam jeszcze brzęczy. Okej, muzyczka nabiera rozpędu coś. Zobaczmy, co to za robaczki. Kurde, no. To już mam? Zgniłe jedzenie, no dobra. To trochę tu żarcia jest. Sporo jeszcze rzeczy do odkrycia. Ja tu muszę wszystko dobrze opędzlować. Coś tam brzęczy, tylko co to jest?
Nie brzmi przyjaźnie.
The immune system has dealt with viral infection.
Coś mnie ugryzło, ale co to było? Organiczne. Odżywczy, ale na surowo bardzo szkodliwy. Wejdźmy na samą górę. A, tu są jakieś robaczki.
The immune system has dealt with viral infection.
A, to te robaczki. Okej, dobra. One mnie kąsają, dobra.
The immune system has dealt with viral infection.
Nóż to jest pierwsza broń, można powiedzieć, w tej grze. Mamy biomasę. No, trzeba tutaj trawę kosić normalnie nożem. O, a to co? Siniakowiec, okej. Figurka jeża, no proszę. A tu jest taki robaczek, którego trzeba załatwić.
The immune system has dealt with viral infection. Critical health condition.
O, czekaj, tu nie byłem. Krępę pnącza. O, na pewno. A nie, to chyba nóż, co muszę użyć? Biomasa, dobra. Do góry? Nie. A, jeszcze jest drabina, dobra. Jeszcze jakieś pnącza? Aha, tutaj. Zasil komputer, dobra, tylko jak? Tutaj kabel idzie do góry, to tędy.
On sobie tak tu rysował. Nie no, zaraz. Jak mam ten komputer zasilić? A, jest. Sprawdź komputer. Wizja. Zaginiona ekspedycja. O, musimy szukać jakichś wind. Dobra. Współrzędne windy powierzchniowej.
Risk of dehydration.
Już momencik. Dobra. No to mamy to ukończone.
Mission updated. Go into Underdust, find Noah.
Okej, jakaś duża...
Come down below to my reborn kingdom.
Coś na mnie poluje, tak? Okej, potworek jest po lewej, a my pędzimy do przodu. O, tam jakieś pnącza. Żywność się psuje. Znajdź słaby punkt w ścianie i zeskanuj go, ale gdzie? No zobaczmy. To chyba to, dobra. Zbadaj i wytwórz organiczny moduł, okej. Okej. Aha. Dobra, oczyszczone. Nowe tereny.
Unknown landing pod entered the atmosphere.
Okej, lądujemy na tych kontenerach.
Unknown location reached.
Uncharted area. The preliminary analysis started. Analysis completed. Detected new objects requiring scanning.
Dobra, zobaczmy, co tu jest i skończymy. Tu jakaś fabryka? Okej, jak ja tam wejdę? Okej, zrób. Elegancko. Kurde, nie mogę wyżej skakać. Okej, uwaga. Chwila, moment. Zanim pójdziemy do przodu, to trzeba dobrze opędzlować.
Risk of dehydration.
A, to jest ten pokładowy, który mieliśmy na początku. A, okej, muszę do góry wejść i tam spaść, dobra. Wszystko jasne. A jest, karta dostępu, tylko potrzebujemy związek i elementy.
New radio message received.
A to są puste skrzynki. Okej. Lecimy na dół. Wow.
Co teraz?
Uncharted area. The preliminary analysis started. New environment detected. Analysis completed. Detected new objects requiring scanning. Warning, entering into toxic zone.
Ale nie umieramy od razu. Dobra, to w takim razie będziemy kończyć ten odcinek i będziemy zwiedzać powierzchnię w następnym. Dzięki za oglądanie, tutaj był Andrusek i jak zwykle do pogrania. Cześć!